Wszystkich na kolejnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy znowu na przejeździe kolejowym w Jeleniu. O. Szlaban jest trochę stary. Zobaczę z czego. Nie wiem sam. Tak jest wysoki. Klejka. W ogóle ten przejazd ma raz, dwa, trzy, cztery tory. A tutaj te wszystkie cztery tory zbiegają się w jeden. A tu idą dalej. Tutaj mamy semafory. A tutaj urządzenia do chyba zmieniania zwrotnic. Widzowie, no i tu mamy też dziwne światełko, bo ma przedłużony ten koniec, żeby deszcz mu nie leciał. No i mamy jedną, jedną lampę. A w innych przejazdach, jak w moich filmach mogliście zauważyć, były zawsze dwa. Dwie lampy. Widzowie, tutaj mamy też nastawnię, która jeszcze działa w systemie ręcznym. Semafory są też przestawiane ręcznie. No i zwrotnice tak samo.
Tylko dalej, zobacz.
Siedemnasta cztery.
Tutaj mamy liny, które kierują tymi wszystkimi elementami. O. Tutaj mamy literkę F. Ona odpowiada za przestawienie.
I jak część mieli.
Widzowie, literka F.
Także trzeba kawałek pła-
Literka F odpowiada za przestawianie semafo-, sema-, semaforów, a Z W za zwrotnicę.
A przychyl się tutaj.
A teraz za dziesiątą. Za zwrotnicę. Akurat teraz dziesięć. Widzowie, nie pokażę wam teraz zamknięcia tego przejazdu. Albo poszukam na komputerze filmu, gdzie takie zamknięcie przejazdu było. Ale nie wiem, czy go jeszcze wyślę.
Ale jak coś, to możecie sobie ten film obejrzeć. Ja wam tu tylko pokazuję ten przejazd. No i tyle. Bo pociąg jedzie chyba za godzinę, jak wam już chyba mówiłem, bo już zapominam, co mówię. Dobra widzowie, ale na ten odcinek to już będzie wszystko. Pa, pa.